Tylko trzymaj się drzewa, żebyś złapał pozycję, tak? Do tyłu. Nie, nie na bok. Podejść ewentualnie do... Do tyłu, do tyłu. Kładziemy się do tyłu i na dół.
Jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom.
Pamiętajmy, nie kładźmy się na dół, tylko do tyłu.
Odkryjemy nowe zatoki, jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom.
Słuchajcie, a teraz popatrzcie, jak to się robi z pomocą kolegi.
Odkryjemy nowe zatoki.
Tu gdzie głębiej, jakbyś mi podał dziób, przy samym brzegu.
Starym borom nowe damy imię, nowe ptaki znajdziemy i
Tam gdzie głębiej.
Łapiemy za dziób
wody. Posłuchamy, jak bije olbrzymie zielone
i cholera kamerka zostaje.
Jeszcze jest dobrze, jeszcze jest dobrze.
serce przyrody.
W ten sposób się to robi z pomocą kolegi.
Jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom. Odkryjemy nowe zatoki, jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom.
Uwielbiam takie akrobacje na starość.
Odkryjemy nowe zatoki. Nowe ryby znajdziemy w jeziorach, nowe gwiazdy złowimy na niebie. Popłyniemy daleko, daleko, jak najdalej, jak najdalej przed siebie. Jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom. Odkryjemy nowe zatoki, jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom. Odkryjemy nowe zatoki, jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom. Odkryjemy nowe zatoki.
Kiedyś patrzyliście, wstawiamy na Facebooku takie zdjęcia, tak? Tutaj znaleźliśmy łosia, tak? Czyli po tym chodził łoś.
To tu było?
Tu był łoś, tak.
Tutaj przyszedł.
O.
To kawałek miał do przejścia.
On myślę, że chodzi, bo czwarta rano.
Jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom. Odkryjemy nowe zatoki, jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom. Odkryjemy nowe zatoki. Starym borom nowe damy imię, nowe ptaki znajdziemy i wody. Posłuchamy, jak bije olbrzymie zielone serce przyrody.
Jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom, odkryjemy nowe zatoki. Jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom, odkryjemy nowe zatoki. Nowe ryby znajdziemy w jeziorach, nowe gwiazdy złowimy na niebie. Popłyniemy daleko, daleko, jak najdalej, jak najdalej przed siebie.
Wypadałoby pomóc człowiekowi, ale wtedy nie mógłbym nakręcić tego filmu. Radzi sobie świetnie, jeszcze pół godziny i będzie w wodzie, no. Jest tak, jak czasem idzie się na skróty, nie zawsze jest szybciej i lepiej.